Koszalin jest zwycięzcą wspaniałej akcji największego serwisu aukcyjnego w Polsce i telewizji Polsat. To jest wspaniałe przedsięwzięcie, które będzie realizowane w Koszalinie. Należy podziękować mieszkańcom. Mieszkańcom za udział w licytacjach, za te oszczędności, które poczynili. To wskazuje, że mieszkańcy umieją liczyć, umieją patrzeć na swoje portfele, umieją dokonywać właściwych wyborów i zakupów. Jesteśmy w trakcie doporozumiewania się co do całości imprezy Wielkiego Sylwestra, który odbędzie się na rynku, tradycyjnie na placu przed ratuszem. W ramach przygotowań do Sylwestra będziemy porządkować plac przed ratuszem i pewne zmiany nastąpią. Te zmiany dotyczą przede wszystkim uporządkowania w zakresie istniejącej fontanny, która jest dzisiaj zbędna, niebezpieczna i przystąpiliśmy do likwidacji tej fontanny.
W naszej akcji wzięło udział ponad 13 tysięcy mieszkańców Koszalina. Kwota, jaką zaoszczędzili, to ponad 656 tysięcy złotych. Kategorią, która była najpopularniejsza wśród mieszkańców Koszalina, była kategoria odzież, obuwie, dodatki. Gwiazdą tego wydarzenia w Koszalinie będzie Kaja. Spośród innych artystów Marysia Sadowska, zespół Sofa.
Będziemy nadawali główną część Sylwestra z Warszawy. Przewidujemy transmisję od godziny 20 do godziny 1:30. W każdej godzinie będzie łączenie z Koszalinem i transmisja wybranego fragmentu. Przewidujemy z artystami, którzy są zaangażowani do projektu koszalińskiego i warszawskiego, jeden spektakularny pomysł. Mam nadzieję, że on się uda. Nie mogę zdradzić, co to będzie, natomiast jeśli się uda, wszyscy Państwo zobaczycie i to będzie pewnego rodzaju technologiczno-artystyczna niespodzianka, która jest możliwa właśnie dzięki temu, że nadawać będziemy z dwóch miast. Oczywiście nadawać będziemy na żywo, będzie tutaj nasz wóz satelitarny, oddzielna produkcja oraz prowadzący. W tej chwili mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o prowadzących, jest Agnieszka Popielewicz i Maciej Rok.
W ciągu 2 miesięcy dokonali ponad 50 tysięcy transakcji w serwisie, czyli w ciągu 2 miesięcy wzięli udział w ponad 50 tysięcy aukcjach.